Nagram ci to zawczasu, to zobaczysz, kurwa, to tło na dole migające. Ja pierdolę, kurwa. Dobra gra. Ty aż, kurwa, przyzwyczajenia jak kurwa, pan się backlikać, kurwa, i kupić coś. No ja pierdolę.
Owszem.
Kupić sobie lepszy miecz XD. O, kupić, kurwa, regenerację do Luka, żeby był zdatną do gry postacią. Tak, to jest dobry pomysł.
Ten jak mnie goni, kurwa.
Ciasno. Tak, tu idzie elegancko. Ła, puszę, kurwa. Wal, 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 wal. O, wuderek, co jest? Wuder, wuder, wuder. I kurwa przyciągnięcie, twoja stara i wypierdalaj, kurwa. A wiesz, że zdychasz, kurwa, sakorem, wiesz, że zdychasz, żyjesz? Dobra, ten już nie ma mocy. A już ma nagle moc, kurwa, no ta, instant. Push! Nic nie zadziałało za daleko. O! Detonit, tak? Ja pierdolę. Detonit i push, to było dobre.
Ja pierdolę.
<laughs> Daj, co teraz? Lecimy.
O chuj. Nie, no nie, to kurwa.
<laughs> Dobra. Ty, kurwa, który był ten z posłuchem, kurwa, bo już nie wiem. Uderem czy kim? Nie wiesz, nie? Bo ja nie spojrzałem, kurwa, na nick w sumie.
Nie wiem, ten gorszy chyba udarem był. Mi się wydaje.
Nie wiem, bo z Rakorem to w sumie nic nie robił. Wyjebał zdolności, kurwa, coś tam se uderzył i chuj, tyle. Wow.
Tam jak pały.
<laughs> Już się zablokował. Ty, teraz jest uderem ten super sposuszek nasz. Trzeba Srakorena ujebać. Ojej, rzut kutasem. Jeden rzut kutasem wyjebał mi tyle staminy, widzisz, nie? Super. <clears throat> W prawo, chodź może.
Tu czy bardziej tam się trzymamy?
Do tyłu. Tak. Nas tu nie ma, cicho, cicho, cicho. <laughs> I tam... Aha, też tam siedzą. Ja pierdolę. O, poszli na lewo.
Przeszli w lewo bardziej.
<laughs>
Chyba tworzymy zespół.
Chociaż Anakin mógł mieć chociaż do blokowania blasterów czy coś, kurwa, tę staminę, nie? Jak, kurwa, nie wiem, Wojna Klonów blokował droidy czy coś.
Nie, to.
Ale po chuj.
Nie było takiego czegoś.
Może jeszcze na górę wejść, nie wiem.
Ty na bloku, kurwa, idzie. Chodź tu, znaczy chodź tu do...
Jestem nad tobą cały czas.
Oj, ale oni tam są, czekaj. Uważaj. Żyjesz? Dobra.
Ta.
Wdyrek nam tu łazi, chodź na dół. Alive?
Ta.
Debil, dawaj go, szybko. Wder za nami, pewnie. Dobra, stamina. Próbuj utrzymać tego wdera. Nie! No i zjebał mnie na dół, nie wiem jak. Ja pierdolę po prostu. <sighs> Super, kurwa. Jak ja próbuję rzucić, to jest kurwa nie do zrobienia, jak zawsze, kurwa.
Aj.
O.
Kurwa, w którym momencie? Co mnie dobiło niby?
Nie wiem, chyba uderzenie w trakcie...
Nie wiem.
Zależy.
Chcesz ją wziąć?
Nie, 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 zostajemy tak. Następnym razem, kurwa, nie na te kopuły, może do walenia ich po normalnemu. Jak zacząłem go napierdalać. Oczywiście na farcie mnie rzucił, nie? No wiadomo, kurwa. Ja ci, kurwa, dam S, ty śmieciu jebany, kurwa. Kurwa, czy mi się może coś nie ściągnie? Na środku są. Chodź w lewo, chodź w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Czuję jego gniew.
Nie ma, kurwa, nie będziemy tam łazić. Zapraszam tu i chuj. Albo chodź na... Czekaj. Jakby to ugryźć. Jestem na statku chyba, czy gdzieś na dole, nie wiem. Chodź, chodź, chodź. Na statku, chodź, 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 chodź. Dawaj go, Palpatina! Wal, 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 wal! No i chuj, lecę. Ten na dole jest. Dawaj go. No spierdalaj, kurwa, bocze jeba, na pałę! Ja pierdolę po prostu. Zero staminy. 0 HP.
Mam.
Żyjesz? Dobra, git. Chodź na górę. S, S, H, So, Bat.
A pójdzie co tam?
Oje, oje, no już tam idziemy, nie? Mhm. S, napiszę ci S, kurwa, napiszę ci S. I co się stało? <sighs> Kurwa. <laughs> Kiedy tekstury są gówniane, kurwa, szybkie. O, co? <laughs> <laughs> O, przyszedł nasz kolega, kurwa, se rzucił kutasem. Wow. Leź tam na dole, kurwa. <laughs> Gimme push.
Debil.
Ojej, popchnął mnie. Ojej. Co, ucieka sobie? Ojej. Nie, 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 cofnij tu do góry, nie chcę wskoczyć, chuj.
Ukrywają się!
Aha.
Nie chcecie z nami walczyć.
No ja zapominam, że jak rzuci kutasem, to ja go mogę przyciągnąć w tym czasie, nie? Debil. O! Dawaj. No kurwa, bez jaj. Jebanych. No fajna zdolność, jest super zdolność, kurwa. 10 HP i chuj. Debil.
Ach.
<laughs> Best community ever, yes. O, latający Pokémon. Wypierdalasz? Nie ma kurwa, to nasze.
Tu chcesz siedzieć?
Tu, tu, tu. Dawaj HP od razu. No fajnie, kurwa, rzut kutasem. Pierdolę. Zajebiście, tak go będziemy ruchać.
Nie ma śmierci. Jest moc. Uważnie obserwujcie otoczenie.
Czemu ten jebany gówno mnie Aha, fajnie, że nie starczyło zasięgu, zajebiście, kurwa.
Nie ma emocji.
Pipkę se rzuć, ja pierdolę, kurwa, żyk.
W każdej chwili.
Co tam Palpatine?
<laughs> Fajnie, że te piorunki odpychają się randomowo, nie? Mhm, to jest.
Kutasem. Chuj HP mu się odmienia po prostu. To jest ten problem. <laughs> Jak poleciał.
Nie, ja muszę wyjechać full pusha i wtedy ty jeszcze pusha, to wtedy mu się nie odnowi, nie? Tyle. No ale to w tym samym czasie by trzeba.
Bardzo dobrze.
Masz już?
No dostał, kurwa, ale to już ty musiał w sumie pierwszy, no nie wiem.
Tak, no ja muszę pierwszy. A mam.
Władować, kurwa, w ogóle tego piorunami, nie? Bo on zabije tym gównem.
A, że se odpali. To nie działa do góry, przecież.
Wow. <laughs> No, nie działa. Dostał? Mighty, kurwo. Musi się na Palpatinie skupić, ten wiesz.
Próbuję, ale on ma mózg jakiś tam minimalny.
Widzę. Minimalny. Wyjebał przynajmniej to gówno, nie mam staminy w ogóle.
Miło widzieć, że się dobrze bawicie.
On też nie. I lag, kurwa, na sekundę.
Gdzie ten frajer? Uważaj.
Spoko.
Nie, nie, twój push bije, ale chyba gówno. Jak na to patrzę, kurwa. <laughs>
Fajnie. Nie sekund.
Chciałem po prostu zadać hita z miecza jakoś, ale kurwa no. O! Kurwa. A, fajnie, nie wiem co to było. Wypierdalaj, dzbanie jebany. Skurwa na pałę. O! O! Kurwa, prezdech. Śmieć jebany. Na pałę, kurwa, Molek, co jest? Molek, na pałę. No kurwa, fajny jebany blok, kurwa. Żyk. Dobrze mi się odnowić, nie, w chuj. No, kurwa, daszyk, straszyk, kurwa. Mapa gdzieś druga, a tu. Kurwa, jestem rzutem gównem śmieciu jebany.
Przewaga liczebna?
Kurwa. Jebany frajer. No, Masz go?
Mam.
S. Może mu teraz pomachać elegancko. S. Ojej, co jest? More, more, more. A i dostałem przez blok, kurwa, szarży, nie? Mhm, to jest, na pałę. Bot jebany. Fajnie, że użyłem pusha i się zjebał, kurwa, nic się nie stało, zajebiście, kurwa. Mhm, dobra gra.
A. Bardziej na PM, dawaj, kurwa, bardziej, bardziej na P, dawaj. Zadałem jebany. Wow.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
My team check? Nie ma szans, kurwa. A.
Go lagło.
Widzę właśnie, bij, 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 nie ma, kurwa.
Ale nas chyba też.
Też, może serwer znowu jebło. O, aha, jak go zajebało, nie.
Nie wiem co to, nie wiem, ale chuj.
You used bad.
Nieważne.
<laughs> Win jest win. <laughs> Dwa, jakie punkty, kurwa, co jest? Ja pierdolę. Nie wiem, ile to trwało, ale well. One more. <laughs> You used bad. <laughs> S.